Ratuj nas, Jezusie!
Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Przebaczajcie, a otrzymacie przebaczenie.
Prowadź nas swoją drogą, Panie.
Dawajcie, a będzie wam dane. Bo miara, jaką dajecie, będzie i wam odmierzona. Ślepy nie może prowadzić ślepego, bo obaj wpadną do dołu. Czemuż to widzisz źdźbło wokół brata swego, a nie dostrzegasz belki we własnym?
Prowadź nas, mistrzu!
Potrzebujemy Cię! Błogosławiona kobieta, która cię urodziła i wykarmiła.
<laughs> Błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i są mu posłuszni.
Chcę poznać tego człowieka.
Czy myślisz, że on może być Mesjaszem?
Faryzeusz ten zaprosił Jezusa do siebie na biesiadę. Jezus poszedł do niego i zasiadł przy jego stole.
Uciekajcie, dzieci, już was tu nie ma. Powiedziałem, no już! Psoty im tylko w głowie. Wasze zdrowie.
Co ona tu robi?
Ma śmiałość?
Coś takiego.
Gdyby naprawdę był prorokiem, wiedziałby, kim jest dziewka, która go dotyka. Wiedziałby, jak niemoralne wiedzie życie.
Wiem, kim jest ta kobieta, Szymonie. Pozwól, że ci coś opowiem. Dwóch ludzi pożyczyło raz pieniądze. Jeden 300 srebrnych monet, drugi 500. Żaden nie mógł wszakże oddać długu, więc wierzyciel darował go im. Który bardziej był mu wdzięczny?
Zapewne ten, który więcej był mu winien.
Masz rację. Widzisz tę kobietę?
Przyszedłem do twego domu, lecz nie podałeś mi wody, abym obmył stopy. Ona zaś umyła me stopy własnymi łzami i wytarła je swymi włosami. Nie powitałeś mnie pocałunkiem. Ona, odkąd tu weszła, nie przestaje całować mych stóp. Nie polałeś mej głowy olejkiem. Ona stopy me skropiła olejkiem. Powiadam wam, wielka miłość, jaką mi okazała, dowodzi, że przebaczono jej wiele grzechów. Ten, któremu mało wybaczono, okazuje mało miłości. Przebaczono ci twoje grzechy. Zbawiła cię twoja wiara, odejdź w pokoju.
Ja.